Cześć kochani, dzisiaj porozmawiamy sobie na temat zajęć na studiach w Wielkiej Brytanii. Jak one ogólnie wyglądają? Przede wszystkim troszeczkę różnią się od zajęć w Polsce, ponieważ zajęcia trwają mniej godzin. Na studiach możecie spędzać na przykład ogólnie 16 godzin w tygodniu i one są rozkładane na przykład na 2-3 dni w tygodniu, a także weekendy, wieczory lub po prostu możecie studiować w systemie online. Ale co więcej, jak w ogóle wyglądają te zajęcia? Tak naprawdę macie oczywiście wykłady, czyli zbieracie się na dużej sali, gdzie nauczyciel wykłada dany przedmiot, dany temat, wy robicie notatki. Ja jak studiowałam prawo, to tak naprawdę mieliśmy możliwość albo przyjechania do szkoły, żeby wysłuchać tych wykładów, albo po prostu zostać w domu i oglądać nagranie. Więc nawet przy tych 16 godzinach w tygodniu studiowanie było dosyć łatwe, ponieważ wiadomo, że nie ma to jak pojechać na żywo i wysłuchać nauczyciela, móc mu zadać pytania. Natomiast jeżeli mi to kolidowało na przykład z pracą albo odebraniem dziecka ze szkoły, pomimo pomocy rządowej, to po prostu na te zajęcia nie jechałam. Jeżeli się tak zdarzyło, że w ten dzień już nie miałam jakichś innych zajęć, to tak naprawdę nie musiałam się pokazywać w szkole. Natomiast na pewno polecam, żeby uczestniczyć w tych zajęciach, jak nie online, to w klasie, ponieważ jednak ta wiedza wysłuchana na zajęciach na pewno później się przydaje. Następnie mamy tak zwane workshopy, czyli ćwiczenia. No i tutaj właśnie ta pierwsza część z tej pierwszej części lectures bardzo się przydaje. Przeważnie przygotowujemy się do tych ćwiczeń w domu, czyli mamy dany temat, dane zadania, w przypadku na przykład prawa czy biznesu, case'y i przychodzimy sobie na te ćwiczenia, jesteśmy rozdzielani w grupy, no i jak sama nazwa wskazuje, workshop, ćwiczenia, czyli wykonujemy zadania w grupie. Tak ogólnie wyglądają zajęcia w Wielkiej Brytanii. W przypadku prawa, na przykład, który studiowałam, to było rozpracowanie case'ów. Natomiast jeżeli chodzi o business management, który też studiowałam, to była kwestia przygotowania prezentacji. Na przykład, nie wiem, temat marketingu i mieliśmy powiedzmy stworzyć, wybrać jakąś firmę, dajmy na to Jaguar Range Rover w Anglii i opowiedzieć, czy zrobić prezentację, jaki marketing te firmy stosują. Prosta, fajna sprawa, jeżeli chcemy się rzeczywiście czegoś nauczyć w danym temacie. Wykłady, a potem po tych wykładach są workshopy. Jeżeli chodzi o same egzaminy, zdawanie testów czy pisanie prac, to już będzie temat na kolejny Daily News. A tymczasem, kochani, zapraszamy na Education Fair, który mamy 3 czerwca w Londynie. Na naszej stronie Motivation Academy Global możecie zapisać się i zdobyć darmowy bilet. Pozdrawiam.